Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście StarLaser. Mm, I co dzisiaj? Dzisiaj wyjątkowo same quizy, y, parę quizów minecraftowych przejdziemy i zobaczymy o Netherze. Z- Zrobimy parę quizów i szukam może ten test Netheru, kiedy Nether został dodany do gry. A i od razu mówię, jeżeli chcecie więcej yy, quizów, to zostawcie łapkę, wiadomo. Wiecie, co jest najgorsze? Że nie mam pojęcia. Może to? Ej, dobrze, trzydziestego października dwa tysiące dziesiątego, nawet nie wiedziałem. Jak się nazywała aktualizacja, do której dodano Nether do Minecrafta? Nether Update, ale Nether Update to chyba ten nowy, ale nie wiem, zobaczymy, nie. Halloween Update, dobra. Nawet nie wiedziałem. Jakby coś, sorry, jak tutaj są te reklamy, ale no. Który z mobów nie jest spotykany w Netherze? Enderman, Piglin, Hoglin. Żadna odpowiedź. Do Netheru Hogliny w jeden kropka szesnaście. Naprawdę dużo jest tych, może, no nie wiem, czy będzie działać bez Wi-Fi. Nie wiem, a więc no będzie tu trochę tych, tych mm, reklam, ale przepraszam. Ile biomów jest w Netherze? Yy, ile jest biomów? Jest ten taki czerwony. Od razu mówię, nie znam dokładnych nazw. Wydaje mi się, że są cz-, nie, pięć jest. Można wylać wodę. Oczywiście, że nie. Próbowałem. W Netherze łóżka wybuchają, prawda? Magmogłaza z siodłem. Wiem, że te magmogłazy można uje-, yy, jeździć na nich. Tak, ale bardzo rzadko się pojawiają. Yy, ja myślę, że... Ej, serio? Mo-, może być? No dobra. Mm. Kiedy pigliny nie atakują graczy? Kiedy on trzyma w ręku sztabkę złota, kiedy ma on w ekwipunku złoty miecz, pigliny zawsze... Pigliny nie atakują graczy, gdy masz element zbroi, ale chyba też gdy masz miecz. Ale w ekwipunku nie, a więc żadna. No, złotej zbroi. Yy, buduje się portal do Netheru.
Co najmniej dziesięciu. dziesięć, siedem, dobra, nieważne. To mamy nigdy przenigdy. Ej, to brzmi fajnie. Nigdy przenigdy nie zginąłem w... Aha, to już zrobiłem poza odcinkiem. Jakim typem gracza Minecraft jesteś? Czy w ogóle grasz w... Jakby coś, ja tak na bieżąco robię te quizy, nie? Yy, czy w ogóle grasz w Minecraft? Gram, ale nie robię tego zbyt... Nie, nie gram, ale zamierzam zacząć. Nie gram i nie chcę. Tak bardzo lubię. Yy, częściej zwiedzasz świat, czy zostajesz w domku? No, ja nie umiem się zdecydować, bo czasami zostaję w domu. Cześć. Postaram się w miarę pozakrywać te reklamy, wiecie, to nie moja wina. Może będzie teraz lepiej. Ja już widzę, że nie. E, lubisz zabijać potwory? Nie, tak. Jak grasz, to robisz to z kimś czy samemu? Z kimś w grupie siła. E, ja sam, ale nie dlatego, że jest mi łatwiej. E, kiedyś grałem z kolegą, ale teraz gram sam, aktualnie. Masz wszystkie receptury w głowie, czy korzystasz z książki receptur? Mm. Ja z książki receptur nie korzystam, ale nie pamiętam wszystkich. Wiele pamiętam, od razu mówię, w Minecrafta zacząłem grać w maju dwa tysiące dwudziestego. Yy, Nie pamiętam wszystkich, na, większość pamiętam na pamięć, ale nie pamiętam wszystkich. Lubisz budować? Tak, ja uwielbiam budować. Ha, dobra. Jednak trzeba z tym Wi-Fi. Nie wiem jak wy. Możecie napisać w komentarzu, czy lubicie budować. Ja tam na przykład kocham budować. Lubię to robić. Yy, tak bardzo. Jak ci wychodzi budowanie? Bardzo dobrze. Wszyscy mówią, że mam talent. Całkiem dobrze. Kilka jakichś dobrych pomysłów mam w głowie. Yy, ja powiem wam tyle. W Minecrafcie nie umiem budować. Mam... Ja jestem pomiędzy, jestem, jeżeli słyszycie takie słabsze i tak dalej, przestanie, to przepraszam. Jestem pomiędzy dwoma. Słabo, bo nie mam talentów, ale jednocześnie mam parę pomysłów. Znaczy, jeżeli chodzi o takie budowle dekoracyjne, to nieźle mi szło. Kiedyś fajne... Jedyną fajną budowlą to było takie drzewo jedno. Yy, domek na drzewie. Uważasz, że podczas gry bardziej pracujesz, czy się lenisz? Ja pracuję.
Bo często chodzę do kopalni i tak dalej. Robić psikusy innym graczom. Yy, ja tak, yy, ale jak grałem właśnie z kolegą, to robiłem. Pomagasz innym graczom, czy uważasz, że powinni zdawać się sami na siebie? Yy, ja bym pomógł i dobra, daję, że pomógł, dlatego, no bo wiecie, no nie gram z innymi na razie graczami. Czy, no, czas na ostatnie pytanie, a ogólnie napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z quizów z Minecrafta. Nie obiecuję, ale może w tym roku pojawi się Minecraft jako gra, ale jak chcecie, to napiszcie. Pięć łapek i pięć łapek i pomyślę nad Minecraftem tak mocniej, czy będzie. Czas na ostatnie pytanie. Co najczęściej robisz podczas gry w Minecraft? Siedzę w domu, zwiedzam, zabijam potwory, pomagam innym, odpoczywam, buduję budowlę. Ja w domku siedzę dość długo, ale to dlatego, że często robię w skrzyni, muszę coś ogląda- odkładać i enchantować rzeczy. Wczoraj sobie zrobiłem piętnaście biblioteczek, a więc w końcu mogę robić enchanty na trzydzieści level. Ale tutaj w zasadzie mało rzeczy robię poza domem. Ale weźmy do mojego pierwszego serwera, to ja najczęściej budowałem. Kurczę, przepraszam. Postaram się jakoś to wyciąć. Waleczny gracz. Z tego co widzę, podczas grania w Minecraft przez wszystkie typy. Dobra. Yy. W której wersji została dodana ta rzecz? I dużo jeszcze tych quizów zrobimy, myślę. Yy, Minecraft czy Among Us? O której grze mowa? Ej, może to? Wiem, że miał być temat Minecraft, ale powstała w dwa tysiące dziewiątym roku. Minecraft jest nowsza. Among Us. Wiecie, i w to, i w to grałem długo w miarę. Tam jest mapa Dash Killed Among Us. Nie kojarzę tych map na pamięć. Można wgrać do niej mody. Ej, mody więcej do Minecrafta, ale podobno do Among Usa też można. Jest gra, jest to gra, gdzie jest tryb survival. Minecraft. Wydawcą jest Mojang Studios. Minecraft Among Us piętnastego czerwca. Powiem wam szczerze, wydaje mi się, że Among Us. Był Markus Per Persson. To chyba... Nie, Minecraft. Się pomyliłem z inną osobą, gdzie myślałem, ale nie przeczytałem projektantem. Pozwala na budowanie Minecraft. Na razie jedną rzecz się pomyliliśmy. Miała powstać do niej druga część, lecz studio anulowało kontynuację. W, nie jestem pewny, ale chyba Among Us, dokładnie. Po raz pierwszy został publicznie udostępniony siedemnastego maja. Yy, Minecraft. Jeszcze raz was przepraszam za te reklamy, ale mam nadzieję, że was... Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Dobra, może serio wyłączę ten internet. Mm. Czy zdołasz określić, z jakich rzeczy tworzy się dany przedmiot? Z czego wytwarza się łuk? Trzech patyków i trzech... Y, trzy patyki, trzy nici. Proste. Wykraża, y, to jest trudniejsze, ale wiem. Y, wytwarza się go z obsydiana, oka endu i chyba siedmiu szkieł. Yy, czekajcie, siedmiu bloków szkła. Tak, ta odpowiedź. Jak wytwarza się kompas? Przepraszam, że nie widzicie, no ale nie chcę, żeby wam te reklamy wyskakiwały. No ale to będą tylko rysunki właśnie tego typu. Kompas. Yy, sztabek żelaza i trzech pyłów czerwonego kamienia. Sztabek żelaza. Dałem wam tyle, że kompasa to ja nie pamiętam, ale wydaje mi się, że z sześciu... Ej, nie wiem aż. Nie chcę sprawdzać w internecie, ale mi się wydaje, kurde, nie wiem, dobra, strzelam. Nie. Pewnie myślicie, że jestem jakimś nieogarniętym, ale kompas stworzyłem raz w życiu i to właśnie w tym maju, a więc mam prawo nie pamiętać. Yy, z czego wytwarza się blok szlamu? Właśnie, napiszcie, czy u was jest dużo śniegu. U mnie to jest go prawie do kolan w niektórych miejscach. Ja więc się cieszę. I napiszcie, czy chodzicie na sanki. Ja na przykład chyba będę chciał, ale nie jestem pewny, yy, ale nie byłem jeszcze. Napiszcie, czy wy byliście, czy lubicie w ogóle chodzić na sanki. Yy, dobra. Z czego wytwarza się blok szlamu? Dziewięciu kul szlamu. To jest akurat proste. Siodło. Proste, siodła nie da się wytworzyć. Wędzarkę. Co to jest wędzarka? Yy, to jest to na... Aha, dobra, chyba wiem. Bloków drewna, blok żelaza, na pewno nie ryby. Żadna, nie. Czterech bloków, serio z drewna? Myślałem, że... Aha. Yy, ognisko. Mówię wam od razu, z tym nubem w Minecrafcie. A więc nie jestem pewny, poczytam. Ogniska nie da się wytworzyć. To te dwie na dole skreślam. Trzech bloków drewna i jednej pochodni. Dwóch patyków, dwóch bloków drewna i jednego bloku węgla. Żadna, bo wszystko było dobrze, tylko on, tylko nie potrzeba bloku. Kotwice odradzania. Ej, powiem tak.
To jest chyba coś, dzięki czemu, y, przez co potrzebujesz zabić Withera? Tak mi się wydaje. Przynajmniej trzech bloków, sześciu bloków płaczącego obsydianu. Na pewno nie płaczący obsydian. Z jednego bloku jasnogłazu. Bloku. Bloku? Jasnogłazu? Żadna? Nie. Płaczącego obsydianu? Serio? Ej. Wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale jeżeli tu ktoś jest, ktoś, kto gra naprawdę mnóstwo czasu w Minecrafta, napiszcie mi, co to jest kotwica odrodzenia, bo nie znam tej rzeczy, naprawdę. Z czego wytwarza się ciasto? Jednego wiadra mleka? Nie. Z trzech wiadr mleka, cukru, jednego jajka i trzech pszenic. Na pewno wiaderka mleka są trzy. Trzy pszenice, ale cukru, nie wiem, co to znaczy. Wezmę to, ale nie wiem, czy jedno... Aha, chyba... Tak, dobra. Już wiem, jak nigdy nie wytwarzałem, ale ja wiem. Z czego robi się... Proste. Średnio, dobra. Yy, czy po, rozpoznasz popularnych graczy w Minecraft? Yy, ile mamy? Dobra, czekajcie, sprawdzimy inne. Sprawdź, ile wiesz o tej grze. Ej, dobra. Nie znam dużo Minecrafterów. Naprawdę nie znam. Wejdę zobaczyć. O kurczę. Z nich wszystkich kojarzę... Czekajcie. Z nich wszystkich kojarzę tylko trzech, a więc nawet tu nie wchodzę. Yy, dobrze, co możemy wziąć? To może. Yy, to będzie jeden z ostatnich. Która z poniższych dat to data powstania Minecrafta. To akurat było proste, bo końcówka. Czy pierwotny Creeper miał się pojawi-, miał pojawić się w grze? Chyba, z tego co wiem, nie miał się pojawić doskonale. Jaką nazwę nosi wersja jeden szesnaście? Nether Update. Co, a co było drugie? Aquatic. Napiszcie mi, co to był Aquatic Update. Mi się wydaje, że to chyba było... Mm, no nie wiem, ja wszedłem, y, zacząłem grać na jeden piętnaście. Y, dzień, w którym zbudowałem po-, portal do Netheru, wtedy wyszła aktualizacja do y, Nether Update, a więc nie wiem, jak wyglądał stary Nether. Znaczy wiem, ale nie byłem. Aquatic to było chyba to z tymi podwodnymi świątyniami, ale nie jestem pewny. Y, <laughs> Maja zostały dodane słonie.
Żadna odpowiedź nie jest... Ej! Chwila. Nie ma takiego moba. Jest. Co prawda jest w modyfikacji, ale jest taki mob w Minecrafcie. A więc tu jest błąd. Ile jest kolorów wełny w Minecrafcie? O kurde, ej, tego nie wiem. Yy, tak liczę. Chyba piętnaście, chyba szesnaście. Dobrze. Dobrze policzyłem. Biom w Netherze. Yy, żadna? Nie. Ej. Kilka poprzednich tych, kilka yy, quizów temu było napisane, że pięć, teraz że cztery, a nie kumam. A ile ogólnie jest biomów w Minecrafcie? Mm. Ale ogólnie, ogólnie wersji wodnych, lądowych, netherowych, endowych. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć aż. Gdy wkra duży piorun. To wiem. Mało, znaczy pewnie dużo osób to wie. Ale jak oglądałem sobie niektórych youtuberów minecraftowych, to wiele nie wiedziało i stanie się naładowany. Czyli po prostu wtedy on jest mocniejszy, nie? Jak możemy się natknąć na diamenty. Na dziesiątym. Ale są różnokolorowe łóżka. Ej, nie wiem. Nie wiem, jeden dwanaście? Dobrze. Ej, dobra, ostatni quiz. Czy kiedykolwiek, to już robiłem, moby z Minecrafta w wersji Among Us? Minecraft w wersji... Ej, dobra. Spróbujemy. Yy, później. O kurde. To już muszę włączyć internet, żebym widział te mobki. Dobra, jest. Yy. Tylko tu mi się za bardzo nie wczytuje. Hmm. Może muszę coś kliknąć? Nie wiem. Dobra, za chwilę do was wracam. Wyjdę po prostu i wejdę. No dobrze, jesteśmy z powrotem yy, do... Ej. Szczerze? Łatwe. Już wszystkich wiem. To jest Creeper. Steve. Tu. Alex. Tu. Yy, zombie. Tu. Enderman. Tu, bo jako jedyny czarny wieśniak. Yy, wieśniak tu. Pigman tu. Slimik tu. I Warden tu. Doskonale. sto procent. Dobrze. Yy, I może teraz ostatni moby w wersji anime. Yy, Stranger... Napiszcie, czy chcecie drugą część minecraftowych quizów.
O, to może być ciekawe. Który agresywny mod z Minecrafta jest twoim alter ego? Gdzie wolałbyś żyć? Ja powiem wam szczerze, w oceanie. Znaczy, mi się najbardziej podoba ocean. Jak opisują ciebie bliscy? Wrażliwy, nadpobudliwy, wredny, wybuchowy, zrównoważony, przerażający. Ej, dobra. <laughs> Tego nie wiem. Wyda- wredny chyba nie. Ja sam siebie opisuję jako wredny. Wybuchowy, zrównoważony. Yy, napiszcie wy w komentarzach jeszcze, yy, jak was oceniają, ale... Ej, dobra, ani jedna z tych tych do mnie nie pasuje. Dam wrażliwy, tylko i wyłącznie dlatego, że żadna z tych wersji do mnie nie pasuje. Czekajcie, wrażliwy. Ech, ja chyba już wiem, kim będę. Obstawiam, wy też obstawiajcie, kim będę. Ja strzelam, gast, bo gasty cały czas płaczą. Jak działa na ciebie słońce? Yy... Słońce mi nie przeszkadza. Znaczy, nie jest słońce złe, ale nie lubię go. Dobra, dam, staram się unikać. Wybierz broń. Łuk, miecz, <clears throat> ognista kula, trucizna T N T. Nie łuk, nie umiem strzelać z łuku. Mam dobry łuk, ale nie. Mm, wydaje mi się, że miecz. Gdzie za głośnego. Tak, zdarza się. Często płaczę, <laughs> wszyscy krzyczą na mój widok. Zdarza mi się kraść. Notorycznie czymś rzucam, jestem mściwy. <clears throat> Znaczy, do mnie kilka pasuje. I nie wiem znowu, co dać. Hmm. Chyba dam to, bo mi się zdarza kraść. Nie mówię, o, o, od razu mówię, nie w sklepach i tak dalej. Yy, no ale dobra. Yy, który z tych zawodów mógłbyś wykonywać? Snajper, chemik, ochroniarz. Snajper. Jeszcze raz was przepraszam, ale na szczęście to już koniec. Więc mieliście teoretycznie piętnaście sekund reklam. Enderman. Enderman? Chwila. Czemu? Dlatego, bo kradnę, bo w wersji, że Enderman zabiera bloki? Nie wiem. Dobrze, ja wam dziękuję na dziś. Napiszcie, czy chcecie kontynuację tego odcinka, wersji drugą część.
Pięć łapek i pomyślę nad Minecraftem. Trzy łapki będą oznaczały, że chcecie kolejną część samych quizów z Minecraftem. Ja się z wami żegnam. Cześć, do zobaczenia i trzymajcie się. Przepraszam od razu, zanim się roz, y, rozłączę, co ja gadam. Zanim skończę film, chciałbym podzięk-, y, nie podziękować. No podziękować też, ale chciałbym przeprosić za to, że nie było wczoraj odcinka, bo wczoraj powinien być. Yy, zapomniałem. Myślałem, że dziś mija tydzień. Minął ponad tydzień, za co was przepraszam. No dobra, to odcinek myślę, że w który jest dzisiaj niedziela. Dobra, w piątek wrzucam odcinek. Może być w piątek. Chyba że będzie pięć łapek, to wrzucam go w środę. Tak możemy zrobić. Trzymajcie się, cześć.